Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, witajcie w karczemnym mordobiciu. O coraz dziwniejszych porach nagrywam te bójki, ale życie tak wyszło. Zobaczmy, co w tym tygodniu. Zresztą ja wiem, że już, że już jest miniaturowa wojna. No o takiej godzinie to oczywiście już do mnie takie informacje, czy chciałem, czy nie chciałem, dotarły, także wredny Skurczmeister zmienił karty w zabawki. Teraz wszyscy stronnicy mają jeden jeden i kosztują tylko jeden many. Tutaj talię sobie stworzyć musimy calutką. To jest oczywiście bójka, która no jednak faworyzuje tych graczy, którzy mają dużo kart, jakichś tam drogich, ciekawych legend. Także tutaj spróbujemy może coś tańszego, aczkolwiek też to trochę drogie pewnie będzie, tak wyjdzie, ale zobaczymy. Przekształcenie na pewno, bo chcę, żeby to właśnie było takie poświrowane troszeczkę. Weźmiemy też... O, to też może się przydać. Widmowe pazury też na pewno. Też na pewno. Też bym wziął. Tutaj fajne rzeczy są w ogóle, ale wszystkiego wziąć się nie da, także będziemy kombinować jakoś. Zobaczymy, co tu jeszcze może być, co tu jeszcze ciekawego. No na przekształcenie to też by się przydało, ale to chyba odrzucimy, weźmiemy coś innego. Można by wziąć, można by wziąć jakąś żabkę. Może jedną, może jedną. O, oczywiście, oczywiście chcę takie jedno. O właśnie, dwóch żywiołaków. Ja na to liczę, bo wezmę też Branna. Wezmę też Branna, także będą te okrzyki bojowe ciekawie, ciekawie mam nadzieję, działały. Inspiracja. O, to też kurde może być niezłe, ale ja tyle to temu chyba mieć nie będę. Nie, także dam sobie z tym spokój. Jedną tą lawę, jedną żabkę. Tego nie. Teraz tak, weźmiemy jeszcze na pewno, Huk musi być oczywiście. Huk musi być oczywiście, weźmiemy też Chromagusa, nie inaczej. Ciekawe, jak tutaj Katun będzie działał. Katun też może działać ciekawie, to też może być fajne. Te dwa krakeny, o, na tym mi zależało. dwadzieścia trzy karty, trochę już dużo. O i zobaczmy tego Katuna. O kurde, ile karcioszek już. Jakby tak człowiek przysiadł, pomyślał, to by złożył coś takiego optymalnego bardziej. Ale zobaczmy na razie tak jak jest. To też ciekawie może się sprawdzać przecież, bo tutaj ta, ta agonia jest no fajna, fajna. Taurisan, czy mi będzie potrzebny taki Taurisan? Nie, chyba nie, ale Kern mógłby się przydać. A, i dobieranie karty, dobieranie karty przecież jakieś sobie, jakieś sobie tutaj muszę wymyśleć. Sylwankę też weźmiemy.
Tego nie, tego nie. Ja tego Krakena wziąłem i też, żeby coś z fajnym okrzykiem. No to może tego apostoła Katuna, no i Brann oczywiście, o nim mówiłem, dwadzieścia dziewięć kart. Ojejku, będę musiał wywalać. Będę musiał wywalać, a to oznacza, że trzeba by wywalić... No karty jakoś muszę dobierać przecież. Karty jakoś muszę dobierać przecież. Ja bym tutaj tyle fajnych kart wsadził, że masakra. Hobgoblin też tutaj działać może jak najbardziej fajnie, te karty zagonią. Mnóstwo rzeczy tutaj fajnie może działać. No mamy to z okrzykami, mamy Alexstrazę. O, przecież te beztwarzowe manipulatory też tutaj mogą fajnie działać. To może wywalę, to może wywalę. A coś, co będzie karty dobierało. To może tego, tego Murloka. Murloka może... No i ohydziarza też bym wziął, ale to też by było niezłe do tej bójki przecież trzy jeden jeden. Po te przekształcenie by to pasowało. No bo kurde, ja muszę takie karty też wziąć, żeby to działało po te przekształcenie fajnie. Czyli takie właśnie, co jakieś dwie przyzywają. No i zobaczymy, najwyżej będziemy zmieniać, tylko żebym ja tej, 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 tej talii też nie robił, kurde, godzinę. Albo dwie. Inspiracje też mogą być tutaj fajne. Weźmiemy, weźmiemy jeszcze to. To nam jako tako karty dobierze, ale tak poza tym, no to jeszcze Chromagus coś może dobrać. No nie wiem, czy ja to tak dobrze kombinuję. Widmowe pazury. O, jeszcze jest Talnos. Talnosa sobie kiedyś zrobiłem całkiem niedawno. Można by go wziąć, można by go wziąć i ja go nawet wezmę. O, jest tutaj Talnos. Myślę, czy może wywalę tę żabę. Wywalę tę żabę, coś by mi się takiego przydało, co kilka kart może daje. O, Barnesa jeszcze. O dobra, to weźmiemy jeszcze Barnesa. Dobra, gramy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie będę aż tak się tutaj wczuwał. Niech się dzieje, to jest taka bójka rozrywkowa. Mam świadomość tego, że tutaj właśnie no ci ludzie, którzy mają dużo kart, mają dużo możliwości złożenia talii, no to przy dostępie do wszystkich kart, do całej dziczy, no to można takie cuda robić, no choćby z tym Malygosem jakieś O T K, masakra, chociaż tutaj jakby mi siadł ten Brann i te okrzyki bojowe mm, żywiołaków, tych krakenów, to też mógłby, mogłoby być ciekawie, a tutaj pewnie będzie Antonidas, Malygos, mm, takie rzeczy, także zobaczymy, czy ja go zapcham stronnikami, czy nie i zobaczymy, czy będzie działało to przekształcenie. Ja sobie zostawię takie karciochy, mogą być, mogą być.
Zobaczymy, jak raz uda się wygrać, no to już będzie luzik i kolejny pojedynek szybko się rozegra, coś takiego. I będzie dobrze, będzie dobrze. Zaczniemy tak od tego, masz tutaj piętnaście obrażeń. I co ty na to powiesz? Matos style. On tutaj pewnie będzie rzucał te cholerne... Mm, zero dwa prowokacje, jak to tam się nazywa. Zapominam tę nazwę, ale dlatego też mam te okrzyki. Oj, Sera, kurde, jakie brechty. No właśnie, to tak jak mówiłem, no taka Isera by się przydała i dla mnie. Ja ładnie zacząłem, ale on też bardzo ładnie zaczął. I Nefarian. O, Nefariana też mogłem wsadzić. Tutaj w ciul fajnych kart można było wsadzić. I w ogóle wiele różnych ciekawych talii można wsadzić. No na pewno będziemy chcieli. No nie będę teraz przekształcenia jeszcze rzucał. To trzeba zabić. No i myślę, że tak, rzucimy tak, żeby, żeby Ragnaros go zaatakował w twarzyczkę, także go tutaj na stole. Co ta gra mi się tak przycina w mordę jeża? Zostaje na siedmiu. Tutaj jest jeszcze cztery, to przekształcenie, no zobaczymy, to może się szybko skończyć, chociaż pewnie ma jakieś lodowe bloki. Oj, patrzcie, zabił, kurde, niedobrze. Oj, to nie fajnie, to nie fajnie, ale ma już tylko siedem zdrowia, także może to jakoś jeszcze siądzie? No siądzie, siądzie, bo tu mamy trzy, a tu mamy cztery, także już pozamiatane, zabity. Szybko to poszło, ładnie siadło. Zagramy raz jeszcze. Zagramy raz jeszcze. No idealnie mi się chyba ten pojedynek ułożył. Coś podejrzewam, że lepiej być nie mogło. Jedną kartę tylko szamana zagrałem, tego żywiołaka przed chwilą. Ale zadanko się zrobi. Nie wiem jak wam, ale mi mnie te nowe zadania się nie podobają. One wymuszają budowanie jakichś określonych talii, czy to murloków, czy to piratów, czy tak dalej. I mnie to trochę tak e, odciąga od rankingu, bo jak człowiek jest na jakimś tam miejscu, to nie ma ochoty budować jakiejś totalnie nowej talii, którą tam ogranej nie ma, nie ma przetestowanej. Zostawimy może. Przekształcenie. Hmm. To bym wolał sobie zostawić. Na kolejne tury, tak może zróbmy. Ale nie, bo to przecież dziesięć będzie kosztowało. Ja niepotrzebnie wziąłem tego Rafama. Także te nowe zadania yy, nie da się tak... Kurde, widzicie, mówiłem yy, przy innej okazji, że ta moja myszka Logitecha... I tutaj znowu, kurde, idealnie otworzę.
Zdejmij, zdejmijmy mu to. Nie wiem, czy jest sens, żebym... Nie, ja bym wolał sobie kartę dobrać. Ja bym wolał sobie kartę dobrać. On tu mi jednego zabije, będzie mógł jakby co zabić drugiego, także ja będę miał kartę. Dobra, to tak zróbmy. Także ta moja myszka Logitech G trzysta. Kiedyś mi się popsuł lewy przycisk myszy i on wali teraz dwuklikiem najczęściej. No i, no i ostatnio też prawy mi się tak zrobił i wyczytałem, że generalnie to jest taka przypadłość. <laughs> Nie trafił. To jest taka przypadłość Logitechów. Jakieś są te właśnie elementy tak trochę chyba pod tym względem zrąbane. No i dobra, tutaj trzeba by zabić.
Będę opłakiwała twoją śmierć.
Myślę, że tak. Zrobimy tak, zrobimy tak. Może ja niepotrzebnie wziąłem to wyciszenie tak na dobrą sprawę. I właśnie, to kosztuje dziesięć. No, tylko pytanie, co ja bym chciał wziąć? Rozdzielić losowo, czy takie wielkie? Czy przyzwać? A weźmy to, weźmy to pod przekształcenie. Jakby ten pojedynek długo miał trwać, to zobaczymy coś takiego. Zobaczymy coś takiego. Jest jak zabijać, tyle że teraz, no właśnie, nie mam tych, nie mam tych stronników. Trzeba było chyba wziąć zamiast wstrząsu ziemi coś, co zadaje właśnie coś, co ma okrzyk bojowy, taki jak ten Kraken. Chociażby. No zobaczmy, co się przyzwie i podejmiemy decyzję. O, żywiołak. To zróbmy tak i rzućmy to przekształcenie. Zobaczmy, jak działa. Działa bardzo ładnie, bardzo ładnie działa. Mam tutaj teraz wielkich stronników. No mogły przyjść lepsze rzeczy, ale ogólnie przyszły fajne rzeczy. Także nawet wypatrzyłem sobie w internecie, jak, jak naprawić tego e, Logitecha, nawet takim... No dobra, nieźle, nieźle. Poddaję się. Okej, dobra, to chyba, chyba kończymy, czy jeszcze raz, bo ja tutaj muszę jeszcze ten odcinek dzisiaj wrzucić, jak widzicie, która godzina, ale myślę, że jeszcze raz zagramy, że jeszcze raz zagramy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze ostatni raz, także mogę sobie tę myszkę domowymi sposobami naprawić. Chyba. No przynajmniej tak wynika z tego, co tam w necie jest, także ja ją będę musiał rozebrać i może naprawię sobie te, te dwukliki, bo no podobno to jest do zrobienia, także chyba nie warto, chyba nie warto kupować nowej.
Za zgładziciela!
Hmm, hmm, hmm. A zostawię sobie wszystko. Chociaż może powinienem tak mocno szukać tej Alexstrazy, która mi te dwie gry przecież wygrała masakrycznie. A zacznijmy od tego. Kurde, no widzicie, no tutaj już mi całkiem chyba siada. E, dzisiaj ją rozkręcę, albo niedługo. O kurde, też ładnie otworzył. A ja wziąłem tylko huka, w końcu wziąłem, wziąłem. O, też mam. Witaj, witaj. Też mam huka, stary. Ja bym wolał tak. Um, tak, zrobić tak. Aj, nie mogłeś wcześniej, nie mogłeś wcześniej. Teraz tak, na pewno tego, bo ja bym wolał mieć jakąś, znaczy będę miał od huka kreaturę, ale to bym wolał ten stół wyczyścić tak całkiem, bo to może mi i tak zginąć, a to na później się bardziej chyba przyda. Dobra, to zróbmy, yy, zróbmy tak i ja swojego huka rzucę, o. Jest dobrze. Jest dobrze. To kosztuje jeden to przekształcenie, bo jakoś fajnie nie siadło, ale ogólnie, ogólnie i tak mi się podoba. W każdym razie no myszkę spróbuję sam sobie naprawić, ale jak mówiłem, te zadania za bardzo mi nie leżą, bo wymuszają, wymuszają takie określone talie. I to to niby, to to niby, wiecie, ma służyć temu, żeby ta meta się trochę chyba, chyba, tak zakładam, zróżnicowała. Natomiast, natomiast ja jak ostatnio robiłem z murlokami, no to te deki murlokowe teraz jakoś tak szczególnie dobrze nie siadają. Weźmy, dobierzmy. O kurde, Brann, wstrząs ziemi. Dobra, to weźmy jeszcze jednego. I apostoł Katuna. O, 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 i to z Branem może za chwilę bardzo ładnie siąść, bo tu będą te podwójne ataki i tak dalej. Ale, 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 ale... Zaatakujmy na razie tylko. Będę miał cztery, to ja rzucę no wszystkie te karty z podwójnym. No dobra, może być. No jeszcze mu spaliłem kartę. Także miało służyć temu, kurczę, zróżnicowaniu, ale mam wrażenie, że właśnie część osób po prostu zmienia tryb, nie gra normalnego rankingu, tylko gra coś innego. I przez to, no ja ostatnio tymi murlokami grałem w dziczy na jakimś tam dwudziestym trzecim poziomie, no i wygrywałem bez większego problemu, także pewnie wkurzałem tych nowicjuszy, którzy na tym poziomie tam grają. No bo niejako Blizzard mnie do tego zmusił, bo no nie chciałem na jakiejś wysokiej randze grać. No tutaj na pewno, albo zaraz. Rzućmy tego.
Weźmy tym krakenem za osiem. Weźmy tym tutaj tak. Za cztery. No to bije, bije, bije. Aż sobie takiego ładnego screenka zrobię. Bo to się nie spodziewałem, że tak aż tak ładnie siądzie. O, o, i pięknie screena.
Prowadźcie mnie, żywioły.
Także wiecie, no zagrałem, mm, zagrałem właśnie w tej dziczy na poziomie, no na, na którym raczej być nie powinienem, mając moje karty, doświadczenie i tak dalej. No to jest dobre, to jest dobre, on tu jeszcze mnie zabije. No ale wyszło jak wyszło, co poradzić, no. Chyba nie o to Blizzardowi chodziło, ale wiecie, życie, pomysły pomysłem, a życie życiem. Także mi się ten nowy system do tego to się sprowadza, nie podoba i tyle, co ja będę tu nawijał. Kurde, jakoś tak mało mam tego zdrowia. Mało mam tego zdrowia. Weźmy, zróbmy tak. Co ty robisz? Mhm. Weźmy jeszcze tak. On mi kurde tutaj, ten jego wojownik, no nabruździł, dlatego że, że bardzo dużo tego A O E miał. Młyniec, potem ten gul i pozabijał mi te stwory moje. A tak to gdyby to była inna klasa, no to już bym pewnie to wygrał. No to patrzcie, zemsta kolejne. No muszę go jakoś ubić, ale to może być trudne, to może być trudne. Ja tutaj zaraz chyba sam się będę leczył. Tyle karcioch miałem, mogłoby coś przyjść, żebym dobrał sobie kolejne. Ale póki co mi się podoba, póki co mi się podoba, podobało mi się to w pierwszym pojedynku i teraz też mi się podoba. Tylko że ja, on to teraz będzie dokładał sobie ten pancerz, ja go w końcu nie zabiję. Ja go w końcu nie zabiję. Jakoś karty bym sobie dobrał czy coś. No tutaj wezmę to, rzucę, żeby się po prostu, żeby się po prostu podleczyć i mieć coś na stole. Także mam trzy obrażenia, on sobie będzie dokładał. Potrzebuję Blood Blasta albo czegoś. Kurde i gul. No to teraz to już chyba przegrałem. Do trzech razy sztuka, przegrałem. Przegrałem. Ja tutaj z szarżą nic nie mam, także raczej to już przegram. O, heroiczny cios. Także tutaj, no, załatwił mnie. Najprawdopodobniej, ale jeszcze zobaczmy. Mogłem nie brać tego wstrząsu ziemi, to był błąd. O, Chromagus to okej. Okay. Jeszcze walczę oczywiście, jeszcze walczę oczywiście. On tu ma cztery. No jakby tak prowokacja była, to nie miałbym nic przeciwko. O, o jejku. A chociaż i tak bym tak zaatakował. No dobra, jeszcze zobaczymy. Jak coś dobrał, żeby sobie zwiększyć, to może być źle. Jak nie dobrał, to będzie...
Podziwiaj
Będzie ok. No, Wryn tutaj też ładnie będzie działał. No, to wygrał. Wygrał, wygrał. Dobrał dobre rzeczy. Oj, Alexstraza, ale bez okrzyku, to tak może szczęśliwy nie był, ale ten Gedon tutaj zrobi rzeź. Ten, z, z, kurde, Gedon tutaj zrobił rzeź. Jeszcze ciekawe, co by mi tutaj mogło przyjść, co ja tam wsadziłem do tej... A nie, no przecież tutaj cztery dwa. No racja. Trudno. dwa jeden, ogólnie jestem zadowolony. Zobaczmy, zobaczmy, co będzie w pakiecie. Zadanka się robią, złoto zbieram oczywiście na gadżeton. Będę pakiety kupował, no i mam nadzieję, że wszystkie potrzebne karty szybko zdobyć się uda. Ach, nic ciekawego, także tyle dzisiaj, trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.